Dzień dobry, witamy z hali widowiskowo-sportowej Szkoły Podstawowej nr 1 w Sobótce. Piękny turniej, jesteśmy po pierwszym meczu z Komendą Miejską Policji. Co prawda przegraliśmy 2-0, ale różnicą dwoma punktami, pierwszy i drugi set. Mamy ekipę bardzo dobrą, naprawdę jesteśmy w stanie zrobić naprawdę dobry sukces, tylko że no musimy się zgrać i myślę, że po trzecim, czwartym meczu wszystko wyjdzie na prostą i będziemy tutaj odnosić sukces za chwilę.
Tutaj ja jestem optymistycznie nastawiony, myślę, że drugi mecz będzie wygrany, ale najważniejsze jest to, że jest naprawdę fajna zabawa. Chciałem podziękować panu burmistrzowi za zorganizowanie tego turnieju. My zazwyczaj w tym składzie gramy w piłkę nożną. Ostatnio nam się zdarzyło w tenisa stołowego. Po raz pierwszy gramy w siatkę w gronie samorządowców i z panem prezesem Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, ale idzie nam całkiem nieźle. 2 razy 13-11 z policją wybieganą, umundurowaną, więc myślę, że to jest dobry prognostyk. Myślę, że ten trzeci, czwarty mecz, trzeci to jest półfinał, tak, panie burmistrzu, a czwarty to jest finał, tak? No i będzie dobrze.
Ja również się przyłączam, bardzo fajna zabawa, tak jak pan poseł wspomniał, do tej pory graliśmy w piłkę, też tenis stołowy. Myślę, że musimy też koszykówkę niedługo rozpocząć grać, ale ważne, że to tak naprawdę jednoczy, sprawia dużo radości, to jest, myślę, w tym wszystkim najważniejsze. Łukasz Kasztelowicz, prezes Zarządu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej we Wrocławiu.
Witam serdecznie. Artur Ciosek, wójt gminy Dobroszyce. Dziękuję serdecznie panu burmistrzowi za zaproszenie na ten turniej. Wysoki poziom widać zawodników, ale mimo tego, że my niedoświadczeni jeszcze w piłkę siatkową, nie odstajemy od grupy. Cieszę się, że po pierwszym meczu pokazaliśmy akurat równą siłę, można powiedzieć. Jesteśmy w tej grupie osobami, które nie odstają od poziomu tego turnieju. Wszystkiego dobrego jeszcze raz.
Z tym, co tu koledzy przed chwilą powiedzieli, bardzo fajna zabawa, trochę ruchu, nikomu nie zaszkodzi, możliwość poznania nowych ludzi. No gramy tak jak gramy, to bym powiedział, drużyna się dopiero zgrywa, bo to był w ogóle nasz pierwszy mecz w tym składzie i w ogóle chyba dla jakiejś części z nas to pierwsza aktywność sportowa po pandemii, więc na mój osąd to było bardzo dobrze w pierwszym meczu. Ulegliśmy nieznacznie. Myślę, że drugi mecz będzie zdecydowanie lepszy w naszym wydaniu. I tego kolegom i sobie życzę. Waldemar Grochowski, wójt Zborowa.
Włodzimierz Chlebosz, wójt gminy Czernica. Powiem tak, że z naszą średnią wieku i ze średnią naszą wagą jesteśmy i tak już zwycięzcami, że wyszliśmy i walczyliśmy. Ale tak naprawdę tutaj rzeczywiście chodzi o taką, mówię, zabawę, o taką integrację, o to, żebyśmy się po prostu, mówię, spotkali i świetnie pobawili po prostu w taki sobotnie przedpołudnie. I o to chodzi. Tutaj dziękuję panu posłowi za zaproszenie w dniu wczorajszym. Szybkiego SMS-a mi wysłał i tutaj swoim kolegom po prostu również nie mogłem odmówić. Dziękuję serdecznie i następnym razem też się piszę.
Bardzo dziękuję.